Czy wiedzieliście, że Disney Channel zupełnie się zmienił? Jest odświeżony i ma nie tylko nowe logo, ale obejrzycie tam wiele niezwykłych animacji, w tym niektóre znane z mojego kanału. I właśnie jedną z takich produkcji jest Miraculum Biedronka i Czarny Kot, którą zajmiemy się dzisiaj. Cześć, ja jestem Cyprian i zapraszam do oglądania. Miraculum Biedronka i Czarny Kot to serial opowiadający o dwójce licealistów, superbohaterów Marinette i Adrienie ratujących Paryż. Pomijając ich dość nietypową relację, ponieważ podkochują się w sobie nawzajem jednocześnie nie znając własnych tożsamości, niezwykle istotna jest tutaj kwestia Miraculum i Kwami. Miraculum to przedmiot zwykle pod postacią biżuterii, który pozwala właścicielowi przemienić się w herosa. Z każdym Miraculum połączone jest Kwami, czyli mała magiczna istota, z której bierze się nadprzyrodzona moc. Dzisiaj przedstawię wam teorię mówiącą, że każdy Miraculum ma bezpośredni związek z charakterem właściciela i zostało precyzyjnie dopasowane. Miracula są uzupełnieniem braków w osobowości i pewnego rodzaju przeciwieństwem bohaterów. Zanim przejdziemy dalej, jak pamiętacie, na samym początku wspomniałem o Disney Channel. Ale jakie animacje możemy obejrzeć teraz na Disney Channel? Między innymi Szkołę Wikingów. Oglądałem trailer i zapowiada się obiecująco. Sam motyw Wikingów jest niezwykle oryginalny. Nie oglądałem nigdy niczego w takiej tematyce. Wodogrzmoty małe, jakby inaczej, także będą. Tyle tajemnic, tyle rozwiązywania zagadek. Oczywiście na Disney Channel będzie Miraculum, Biedronka i Czarny Kot. Te przygody Marinette i Adriena. Kiedy coś wreszcie zaiskrzy pomiędzy nimi? No kurczę, tak wiecie, na poważnie. Ile można czekać? Tutaj liczba teorii, przemyśleń także jest ogromna i też dlatego zachęcam was, żebyście wpadli na kanał Olchusia, którego kanał jest w całości poświęcony Miraculum, tworzy on teorię i także z okazji odświeżenia Disney Channel wrzucił swój film z Miraculum. Poza tymi animacjami będzie emitowany Ghost Force, którego możecie znać z mojego kanału. Nagrałem już teorię o panu Wladowskim, czy to tak naprawdę on jest odpowiedzialny za wypuszczanie złych duchów. Emitowana będzie także kreskówka Molly i Duch. Historia nietypowej przyjaźni pomiędzy uczynną dla innych ludzi Molly, a także duchem straszem, który jest jej całkowitym przeciwieństwem. I z charakteru moglibyśmy powiedzieć, że jest antagonistą, ale no, musicie zobaczyć wątek między nimi. Jak widzicie, każdy, kto ogląda mój kanał, znajdzie coś dla siebie. I Wodogrzmoty Małe, i Miraculum, i Ghost Force, i Molly i Duch, Szkoła Wikingów. Wachlarz tak naprawdę tych produkcji. Każdy tam znajdzie coś dla siebie. Disney Channel się zmienił i teraz będzie tam emitowanych pełno kreskówek, czyli coś dla nas, dla widzów tego kanału. Planuję w najbliższym czasie odcinki z kreskówek, które teraz są emitowane na Disney Channel. I dajcie znać, jakiej produkcji najbardziej nie możecie się doczekać. A teraz czas na teorię z Miraculum, Biedronka i Czarny Kot. Teoria jest niezwykle intrygująca, gdyż przedstawia perspektywę, w której Miracula i postacie, w które przemieniają się bohaterowie, nie są przypadkowo dobrane, a wręcz przeciwnie. Stają się uzupełnieniem w brakach ich osobowości, przeciwieństwem, po to, aby stworzyć idealny balans i harmonię. Jeżeli zastanawiacie się, o czym mówię, to spójrzcie z innej perspektywy, gdyż wszystko składa się w jedną całość. Jak wiemy, Marinette za pomocą swojego Miraculum przemienia się w Biedronkę.
I najpewniej pomyślelibyście, nic w tym takiego. Twórcy po prostu wpadli na pomysł, aby była Biedronką i nie ma w tym drugiego dna. No właśnie nie. Zacznijmy od tego, że akcja serialu jest osadzona we Francji, w Paryżu, z wyjątkiem niektórych epizodów i filmów. Biedronka we Francji jest symbolem powodzenia, pomyślności czy posiadania szczęścia w życiu. Jeżeli natomiast spojrzymy na Marinette, to ciężko powiedzieć, aby miała szczęście. Przeciwnie, często jej coś nie wychodzi, ma tego przysłowiowego pecha, gdy na przykład się przewraca, potyka i generalnie ściąga na siebie niezręczne sytuacje, robiąc głupoty. Można powiedzieć, że jest z niej taki człowiek przypał, który wpada w tarapaty. Tym samym jej Miraculum Biedronki jest jej całkowitym przeciwieństwem. We Francji popularna jest także różnego rodzaju biżuteria, naszyjniki dla dzieci z biedronkami, które mają przynosić pomyślność. Oczywiście bierzmy to z dystansem, to tylko symbol, jednak wątpię, aby twórcy dali Marinette postać Biedronki bez powodu. Gdy za pomocą Kwami staje się Biedronką, uzupełnia brak tego powodzenia w zwykłej codzienności i zachowuje balans. Natomiast Adrien posiada Miraculum, które zmienia go w postać czarnego kota. Czarny kot jest oczywistym symbolem nieszczęścia, niepomyślności i pecha. Jednak ciężko byłoby nazwać Adriena pechowym. Pomijając, że zwykle udaje mu się to, co robi i nie pakuje się w tarapaty w takie głupie sytuacje jak Marinette, to przecież jest modelem, pewnym siebie człowiekiem idącym przez życie z podniesioną głową. Wygrywa w wielu sytuacjach i ciężko wręcz znaleźć u niego jakieś niepowodzenia. Miraculum zapewnia balans, zamieniając Adriena w czarnego kota, który jednocześnie zupełnie do niego nie pasuje. Jeżeli mielibyśmy trafnie dobrać Miracula i Kwami, to Marinette powinna być czarnym kotem, a Adrien biedronką. Wyobrażacie to sobie? Natomiast tutaj chodzi o uzupełnienie przeciwieństwo postaci. Czy naprawdę ktokolwiek uważa, że to przypadek? Jeżeli chodzi o Kwami czarnego kota, można to też zinterpretować w taki sposób, że koty są bardzo niezależnymi stworzeniami i chodzą własną ścieżką. Tego też brakuje Adrienowi w życiu, ponieważ bardzo często nie mógł robić rzeczy, na które miał ochotę ze względu na swojego ojca, który był bardzo surowy. Nie pozwalał Adrienowi w pełni cieszyć się nastoletnim i beztroskim życiem, narzucał mu wiele zajęć i obowiązków. Ciężko nie wspomnieć o Chloe. Dostała tymczasowo Miraculum pszczoły. Kto zna Chloe, ten wie, że jest ona lekko mówiąc nieuprzejma, samolubna i wywyższająca się ponad innych. Nie potrafi pracować w grupie, jest leniwa i poprzez sytuację życiową nie musi zasadniczo pracować. Wszystko ma podstawione pod nos i nie umie tego jednocześnie docenić. Jednak pszczoły są podobnie jak mrówki m.in. symbolem pracowitości, troski o innych. Powiedzcie szczerze, czy Chloe możemy nazwać taką osobą? Niekoniecznie. Warto zwrócić uwagę, że pszczoły muszą pracować razem w zespole, czego Chloe zupełnie nie potrafi. Nino, czyli przyjaciel Adriena, otrzymał Miraculum żółwia. Myślę, że nie muszę wam mówić, z czym kojarzy się żółw. Przede wszystkim z powolnym tempem.
Jest także symbolem spokoju, stabilizacji. Jednak Nino z charakteru to całkowita odwrotność. Nino chce robić wszystko szybko, na teraz, a przy tym jest niezwykle spontaniczny i nigdy nie brakuje mu energii. Powiedzcie szczerze, czy naprawdę pasuje do niego Miraculum Żółwia? Eila, najlepsza przyjaciółka Marinette, która w serialu zajmowała się poznawaniem prawdy o Biedronce, prowadząc bloga, otrzymała Miraculum Lisa. Zachowania Lisa zupełnie do niej nie pasują. Elia jest dość żywiołowa, emocjonalna, bardzo chce dojść do celu, najlepiej jak najszybciej, natomiast Miraculum Lisa mogłoby nauczyć ją być bardziej wyrachowaną, spokojną i bardziej skupioną, z mniejszymi emocjami na zbliżaniu się do celu. Elia jest bardzo szczerą osobą, w serialu chciała dowieść prawdy nie tylko o tożsamości Biedronki, ale także w wielu innych sytuacjach, z którymi zmagają się bohaterowie. Natomiast postać Lisa może kojarzyć nam się negatywnie, ze sprytem, przebiegłością, a nawet kłamstwem. Miraculum i Kwami, które posiadają postacie, nie są absolutnie żadnym przypadkiem. Każdy Miraculum jest idealnie dopasowany pod względem braku w charakterze, osobowości naszych bohaterów. Miraculum tym samym zapewnia idealny ład, równowagę w naszych ulubionych postaciach. A my jedynie możemy cieszyć się, w jakich szczegółach twórcy dopracowali ten niezwykły animowany serial. Z pewnością możemy powiedzieć, że jest to bardzo, ale to bardzo prawdopodobna teoria.